No nie, kolejny typ, kurde, z trzema muszkieterkami. Ej, napiszcie, czy mnie teraz lepiej słychać. Dawaj teraz co? Nie. No kurde, nie no. No kurde, idź się zabić, Menelu. No kurde, co za menel. Ja nie mogę, co za pasożyt. Nie no kurde, ja się zgapiam od niego dek, no bo kurde, jak on tak gra, kurde. No ja nie mogę. W dupę węża. No w dupę węża, idź się zabić. Kto się ze mną zgadza, że ten typek powinien się iść zabić, daje łapkę w górę pod live'em. Ale rage lecą szoty, pozdro na yty. Pozdro yty. Aha, dobra. <laughs> Właśnie dopiero obczaiłem, że powiedziałem pozdro ty. To było suche, prawda?